Lepiej wie, jak ratować zwierzęta, ale gdy uderza ostry ból, nawet super kobieta potrzebuje super wsparcia. Ibum Super Max z siłą maksymalnej potrójnej dawki ibuprofenu uderza w ostry ból. To najsilniejsza kapsułka z ibuprofenem. Ibum Super Max, najsilniejszy na ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
My Polacy jesteśmy mistrzami grilla! I to nie od dziś. U Władysława Grilleły zawsze królował król. Ketchup Kotlin grał też pierwsze skrzypce na grillach czwartkowych.
Poezja.
Twoja kolej, mistrzu!
W Carrefourze weekend promek zaczyna się już w czwartek.
Banany sześćdziesiąt procent taniej, dwa siedemdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Nie boję się niczego. No, może poza jednym. Wysokim cholesterolem. To problem wielu ludzi. Zacznij obniżać cholesterol z ProActive.
ProActive. Żyj bez obaw.
Oto pani pyszna szarlotka. Do tego koniecznie porcelanowy talerzyk i widelczyk, żeby wyszło ze smakiem. Szarlotka? Naciska się i wychodzi.
Łap smakowite ciacha stópki. To Łowicz.
Wychodzi ze smakiem.
Jak maj i urodziny Leroy, no to ogród. A skoro mowa o maju i ogrodzie, to witamy Maję.
Cześć! A jakieś rośliny? Coś, co rośnie?
Rosną to oszczędności, bo zwracamy stówę za każde wydane pięćset na te produkty do ogrodu. No to raz, dwa do Leroy.
Ile potrzeba odwagi, by od tej chwili dzielić ze sobą wszystko. Skoro miłość pisze się razem, to, to i odwagę dzieli się na dwoje. Weźmiemy ślub?
Tak.
Tak. A ciebie? Co napędza do działania? Działaj odważnie z Bankiem P K O S A, tym z żubrem. Bank P K O S A. Bierz życie za rogi.
A co jeśli wybiegnie nam na drogę? Sarna, łoś, dzik.
Dzik?
Dzik!
Naprawę mam w pakiecie w P Z U.
A meteoryt!
Raczej też mam w pakiecie.
Z P Z U Auto zyskujesz szeroki zakres ochrony i assistance w pakiecie.
Od czwartku z kuponem Lidl Plus. Maliny sto dwadzieścia pięć gramów, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. Schab wieprzowy X X L siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Dodatkowo Coca-Cola lub Coca-Cola Zero siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za dwulitrową butelkę przy zakupie dwóch sztuk.
How many ways can I love you? Let me Tym, które nauczyły nas, jak się bawić. Najpiękniejsze życzenie z okazji Dnia Matki. Lego Botanicals. Niech miłość rozkwita na zawsze. Nie poznasz ich prawdziwego ja, dopóki nie będzie za późno. Doświadcz prawdziwego okrucieństwa w kryminalnych historiach na A X N Spin.
This was also about punishment. He was an individual with a serious criminal history.
Prawdziwe historie, prawdziwe bestie. Od poniedziałku do piątku. Przyjemnego oglądania programu życzy sponsor, producent płynu micelarnego Garnier.